Siemano kolano, witam w kolejnym odcinku z naszej ulubionej serii openingu skrzyń. Zapraszam na C S G O Skinsa. Pamiętajcie, że z moim kodem T O M macie darmowe dwa złote dziesięć groszy na start, dziesięć procent więcej do depozytu, no i standardowo macie bardzo fajne metody płatności, między innymi skinami. No i zaznaczam, że strona jest od osiemnastego roku życia. Jak co odcinek przejdźmy sobie na początek do prezentów, bo tam sporo się dzieje, sporo prezentów poszło, więc w tym odcinku dorzucimy sobie, proszę Państwa, niech będzie te cztery skiny razem z agentem. Dorzucamy do puli z kodem T O M gratki dla osób, które coś tam zgarnęły, a my przechodzimy do openingu. Słuchajcie, ja ostatnio tutaj zauważyłem właśnie po dodaniu tych skrzyń standardowych z C S A, że skrzynia Breakout cieszy się bardzo ciekawym dropem. Tutaj mamy gwarantowanego motylka i w poprzednim odcinku nie było jeszcze Jester Mode, ale widzę, że tym razem dodali. Także sobie sprawdzimy, jak to wygląda na trybie Jester skrzynia Breakout. No i już za pierwszym razem mamy, uwaga, co? Jest na pewno motylek, ale jaki? I! Night Butterfly Minimal Wear. Ok, jest noc, więc zobaczcie, sześć koła, ok. Zróbmy. Dobra, lipa. Więc jeszcze dwa razy, żeby wyjść na zero. No dobra. Dobra, bo przed, przed nagrywkami to tak ciekawie wyglądało. No nie, stój! Dobra. Nie jest... Okej, coś poleciało w StatTraku, chyba P dziewięćdziesiąt widziałem. Yy, no patrz, kurczę. Niech go diabli strzelą. Nie chcę teraz dać. Daj jeszcze jednego. No! Dawaj. I my zmykamy stąd na bitwy. Come on, coś dobrego, jakiś dobry y, pattern. No nie, Scorched. Piekielny. cztery czterysta. Dawaj jeszcze raz. Dupa, dobra, bo to już będzie... No to... O, co, kurwa? Co? No nie, nie wierzę w to. Potrójna korona! Ja pierdolę, co? Jeszcze Butterfly Crimson Web? Factory New? Dobra, no właśnie taki myk, taki myk. O to mi chodzi. Ale że Factory New wy, wy, wydropiło? Mówię tak. No, już nie pewnie, już pewnie nie da. Włączę tryb Lightning i przejdziemy do bitew. A tu kurwa nawet nie muszę bitew robić, jak mamy ze skrzyni Breakout. Oczywiście jedyny prawilny Jester Mode. No Factory New. No kurczę, ja się kręcę. Także e, tak to wygląda. To powiem wam, że jeśli taka wróżba przed bitwami się szykuje, no to kurwa ja będę w szoku. Moi drodzy, polecam serdecznie również stronę Pirateswap, gdzie możecie wymienić swoje stare, niechciane skiny na coś kompletnie nowego. Proces polega bardzo łatwo. Moi drodzy, logujemy się przez Steama, wybieramy skiny, które nam już się znudziły. No i moi drodzy, Z prawej strony wybieramy te, które nam się podobają. Macie szeroki asortyment, bardzo niską prowizję. Proces wymiany jest bardzo łatwy i szybki. Oczywiście wysyłamy nasze niechciane skiny i chwilę później otrzymujemy ofertę zwrotną z skinem, który wybraliśmy. Macie również przeróżne metody płatności od Blika po PayPal oraz gift cardy. Serdecznie polecam. Gdyby wam zabrakło funduszy, to kod TOM służy pomocą, albowiem z tym kodem macie aż trzydzieści pięć procent więcej do depozytu. Serdecznie polecam. Sprawdźcie sobie link w opisie filmu. Przypominam o codziennej darmowej skrzynce, żeby sobie otworzyć, widzowie. I pamiętajcie o kodziku TOM. Wystarczą trzy literki do wpisania. Nie wiem, czy ja kiedykolwiek jeszcze mówiłem, ale zejdźmy sobie tu na dół. Macie skrzynkę C S dwa. Tutaj macie wszystko, co trzeba zrobić, żeby ją również za friko otworzyć. No jak macie tak, taki streak otwierania skrzyń, to macie darmową skrzynkę na siódmym dniu. Jedyne, co trzeba zrobić, to oczywiście mieć w nazwie Steamu Skins. Także sprawdźcie ją sobie, a my zmierzamy do bitew. Mamy bitwy, no skrzyna Breakout, tutaj na trybie Jester. Zakochałem się w niej. Zakochałem się w niej na razie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać w przyszłości. Dorzucimy sobie na trybie, ach, na trybie Boost Luxurious cztery razy i na Zweimena. Dobra, słuchajcie, jest, słuchajcie, jest sobota, dwudziesta druga. No i możecie pomyśleć, co ja robię w sobotę o tej godzinie. No jest, słuchajcie, zero stopni na dworze i nawet nie widzi mi się, żeby gdzieś wychodzić. O! Boreal Forest, okej, chujowo. Taki mamy klimat, nie? Ale przynajmniej możemy... Mogę nagrać dla was zajebisty odcinek. Breakout. No nie dało. Oho, mój digielek, bardzo ładny. Fenek. Ale ja tu muszę, kurczę, coś dropnąć, żeby kurwa w ogóle być w tej walce. Jakieś rękawice. No błagam cię. No nie rób mi tego. Dobra, bot Emily ewidentnie pokazała pazur. My sobie przejdziemy tutaj standardowo. Naklejeczki, prinsik, może dropnąć. Tutaj jakiś fate i wrzućmy na sam koniec Desert Hydra trzy procent. To wszystko na trzech i wiecie co? Kurwa, damy to. Przyrzekam wam, od dwóch odcinków nie było underdoga. No teraz musi dać. Naprawdę. Serio. Let's go. I uwaga! Uch, już myślałem, że na pierwszej skrzynce się wyjebie. Jeszcze nie ma tragedii, spokojnie. To też nie ma tragedii. E... Wiadomo, im dalej w las, tym gorzej.
No dobra, ale tutaj na razie to... Bitwa taka, popier... Pier... Popierdówka tu jest, co to jest? Halo? No to sam ultrafiolet. Kolego! To musi dupnąć! Kurwa, no oczywiście dupło, ale nie na tej pozycji, gdzie... Gdzie miało? I co? No i chujów sto, bo... No i zobacz! Kurwa! Pierdolony underdog. W życiu go już nie zagram. Ten underdog, on niszczy marzenia. Mówiłem, ale to widzowie się yy, nie słuchają, tylko piszą w komentarzach. A daj underdoga, no bo dawno nie było. Beast Case'ik. No kończy się event. Muszę sprawdzić, ile tam zostało czasu, więc na razie jeszcze te eventowe zostawiam i zróbmy porcelankę jedną. Tych droższych skrzyń się troszkę cykam, bo to już jest taki zbyt wysoki level dla mnie. Z breakoutu dzisiaj dało, no ale ja bym chciał przynajmniej jedną bitwę tutaj zgarnąć. Rzuć no coś na buście. Ostatnio w C S-ie taka fajna aktualizacja wyszła, że kolorki wam się pokazują skina, który macie założony. No, więc fajnie by było coś zdobyć. Dawaj, dawaj. Okej, Containment Breach jest sporo wart. No, powiem wam tak, tylko ta bitwa tak się zwraca, że się chyba nie zwróci, chyba że wypierdoli jakiś Sapphire. Karambit Case Hardened, okej, we got it. You want it? I got it. Ale gościu jeszcze tokeny mu kurwa dropły i to półtora bańki. Zobaczmy, co by za to miał. No, Skeleton Crimson Web. Mógłby sobie coś takiego zgarnąć. My oczywiście mamy, więc może dla widza coś tutaj wybierzemy. Yy, zróbmy sobie jeszcze jedną bitwę na sam koniec. Proszę bardzo, Danger Case, Water Case i zróbmy pierdolnięciem. No nie, no Scarlet Case jest bardzo tutaj na trybie boost. Ametyst trzy razy i też na dwóch. O, piru, piru, piru. Dobrze. Eee, ja mówiłem od razu, że ja po tamtych breakout case'ach ja już byłem zadowolony z tego odcinka i potrójna korona. Wszystko w temacie. Ale walczymy tu jeszcze z Alexem. No tutaj ametyst, tam są same takie piękne, kolorowe kosy. Tutaj tryb Jester mamy M dziewięć Bayonet Marble Fade. O, ładnie jakby poleciał. Okej, to jest styl do zrobienia. Comeback jest możliwy. Comeback. Rękawice. Dobry stan. Well worn. Chuj mi w dupę. Dalej.
Oho, Ursus. Jaki stan? No okej. I teraz, kurwa, bo jest łeb w łeb. <laughs> Kurde, no to... No co? Bitwa się zwróciła przynajmniej. I dwie stówki no plus. Fajno. <laughs> Event. Jest godzina dwudziesta druga, dzień. Słuchajcie, kończy się event, więc jeśli ktoś jeszcze ma punkty, wymieniajcie, bo macie darmowy skin. Oczywiście również przy wpłacie, dopóki trwa event, dostajecie punkty i je możecie wymienić. Ja mam akurat dwie gwiazdki dostałem, więc to jest całkiem spoko. Czy jeszcze coś mogę wam pokazać? No oczywiście, że tak. Nie wiem, która skrzynia miała, chyba Hydra, te najlepsze rękawice. Kochani moi, Pandora Box. To jest następny cel. Jester. Oj, tu, oj, oj, to jest drogie. Wiecie co, ten breakout tak bardziej do mnie mówi, ale to jest możliwy następny cel w kolejnym odcinku, żeby jakieś fajne rękawice poleciały. Dobra, bo ja się tutaj zagaduję. Yy, mamy jeszcze do zrobienia przecież, yy, do zrobienia mamy giveaway. Słuchajcie, jak co odcinek wybieramy zwycięzcę. Yy, proszę bardzo, werble. I skina zgarnia Wojtko siedem siedem siedem, Sromek Day Skina. Mówisz masz, kolego. Mam nadzieję, że oczywiście w swoim opisie masz trade ofertę do Steama. Natomiast, kochani moi sympatyczni, prze najmilsi widzowie, w tym odcinku do zgarnięcia będzie... Czy mamy? Nie ma go na stanie tego Digielka, a bardzo ładny był. Crimson Web Deagle? Ty stary, nie widziałem nigdy czegoś takiego. Crimson Web Deagle. Proszę bardzo, do zgarnięcia. Jedyne co trzeba zrobić, pamiętajcie o kodzie T O M. Standardowo komentarz pod filmem, łapa w górę i słyszymy się za kilka dni. Dziękuję ślicznie za uwagę i wish you luck. Elo.